Siemanko ziomeczki, z tej strony Paperboy, a dzisiaj pokażę wam bardzo fajny sposób, jak zdobyć kilka achievementów, a zarazem kilka przedmiotów do Team Fortress 2. Po pierwsze, musimy wejść na tak zwany serwer Otaku Gaming Achievement Engine. Oczywiście IP podam w opisie. No, niestety ciężko na niego wejść, tak więc będzie trzeba trochę poczekać, ale naprawdę warto, warto. Ja teraz zaczynam nagranie, żeby mi się załadował serwer. No i wracam. Jestem już na tym serwerze. No tak on powinien wyglądać. No niestety wyciszyłem wszystkich, no bo było trochę za głośno. Jeżeli nie wiecie na początek, o co chodzi, to wchodzimy tu, jeżeli chcemy sobie pograć. Ale póki co nie o to chodzi. Na początek klikamy Y, wpisujemy give items i dostajemy bodajże tam 30 albo 29 przedmiotów i ileś tam achievementów. No ja tego nie dostałem, no bo po prostu już to robiłem, tak więc no, po prostu, ale musicie uwierzyć mi na słowo. Jak chcecie, to popatrzcie na inne filmiki. No i tutaj wchodzimy i tutaj gramy. No ja niestety mam takie lekkie lagi dzisiaj, bo mam słaby internet, ale jak wy tam macie lepszy, to nie powinniście mieć problemów. Tutaj możemy pochodzić i w ogóle, ale to raczej ludzi grających w Team Fortressa najbardziej będą obchodzić itemy. No i to chyba wszystko, wiecie? Serdecznie dziękuję za obejrzenie tego, jeżeli w ogóle ktoś to ogląda, by the way. Serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia wszystkim.